Za wami mecz w Jastrzębiu z J K H G K S-em, z drużyną, która jednak przez wiele lat jakby cały czas aspiruje do miana tej topowej drużyny. No i w tym meczu miałeś dużo okazji do gry, więc czujesz, że to był taki spory kredyt zaufania od trenera?
Na pewno tak, bo zaufał mi tak jak moim kole- kolegom, tak, młodszym Dawidowi Maxowi i grającym w przyszłym sezonie Miszy, tak. I pokazaliśmy dobr- z dobrej się strony, tak, i więc trener nas wypuszczał, dawaliśmy z siebie wszystko i jestem zadowolony z tego meczu.
Sam miałeś kilka nawet okazji do strzelenia bramki. Jak
Tak, i fajną, mogłem mieć fajną asystę, no ale niestety.
to chyba można powiedzieć, że nie taka ta liga seniorska straszna, jak ją malują.
No, dopiero zaczynamy, tak, z, się wdrażać w to, więc zobaczymy, jak to przyjdzie z czasem, nie?
Dzisiaj wygrana to na pewno cieszy, bo to jest koniec końców najważniejsze, mhm. ale chyba ta nerwówka w końcówce e, to chyba coś na własne życzenie mimo wszystko.
No, jednak trzeba tak walczyć do końca i nie odpuszczać, tak, bo jak się zrobi właśnie takie w cudzysłowie głupie kary, to potem to dekoncentruje drużynę i trzeba z tym walczyć, nie?
E, ty w tym poprzednim meczu nie grałeś, co prawda, z G K S-em Tychy, no ale po tym meczu z Tychami, czy wcześniej z Oświęcimiem, po tych dwóch porażkach, to chyba przydał się taki mecz wygrany, gdzie to zwycięstwo jest wręcz wyszarpane.
Tak, tak. Mhm. No to właśnie to dużo nam dało, tak, walczyliśmy do końca i pokazaliśmy, że trzeba po prostu oddać całe serce, nie?
Dzisiaj na lodzie zobaczyliśmy ciebie, nie brata, więc zapytam o to, czy rywalizujecie o to miejsce w składzie.
No pewnie jak to młodsi zawodnicy musimy walczyć o swoją szansę, tak, pokazać się do, z dobrej strony i dawać siebie wszystko.
Wróciłeś do gry na lód po kontuzji, więc zapytam o to, czy czujesz się już tak w pełni, tak na sto procent gotowy do gry.
Jak najbardziej, tak, ja już wyleczyłem całą kontuzję, tu fizjoterapeuci mi pomagają dobrze, wzmacniam i wracam, jest bardzo dobrze.
Ta kontuzja chyba wybiła cię trochę z tego, znaczy trochę na pewno mm. z tego rytmu e, przygotowań do nowego sezonu. Myślisz, że już nadrobiłeś w pełni zaległości?
Czy wiem, czy w pełni, jeszcze tam jest parę mankamentów do poprawy, ale jak najbardziej jestem dobrej myśli i dobrze mi szło.